Rewolucja przemysłowa ułatwiła nam życie dzięki wielu wspaniałym wynalazkom. Niestety niesie to za sobą również przykre konsekwencje w postaci zatrucia powietrza. Smog jest jednym z największych zagrożeń dla naszego zdrowia. Szkodliwe rodniki, toksyny i cząsteczki pyłu w powietrzu powodują alergie, astmę i nowotwory. Oczyszczacze powietrza pomogą chronić Ciebie i Twoją rodzinę. Szeroką ofertę urządzeń znajdziesz w Media Expert. Oczyszczacze powietrza w domu to Twoja pierwsza linia obrony przed smogiem. Zdrowe powietrze oznacza minimalne ryzyko infekcji oraz chorób układu oddechowego i serca. Czyste i przefiltrowane powietrze całkowicie zmienia środowisko i wypełnia je świeżością, zarówno w dzień, jak i w nocy. Oferujemy szereg najlepszych oczyszczaczy powietrza na rynku. Możesz wybrać według swoich potrzeb. Aby kupić oczyszczacz powietrza, odwiedź nas w sklepie Media Expert lub na stronie media expert kropka p l. Napełnij swój dom świeżością!